Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. A teraz na początek dłuższy fragment z Ewangelii Mateusza z rozdziału dwunastego, od wersu pierwszego aż do czternastego. W tym czasie szedł Jezus w sabat wśród zbóż, a uczniowie Jego byli głodni i poczęli rwać kłosy i jeść. A gdy to ujrzeli faryzeusze, rzekli: oto uczniowie twoi czynią, czego nie wolno czynić w sabat. A on im rzekł: czyż nie czytaliście, co uczynił Dawid, kiedy był głodny, on i ci, którzy z nim byli? Jak wszedł do domu Bożego i jadł chleby pokładne, których nie wolno było jeść jemu ani tym, którzy z nim byli, tylko samym kapłanom. Albo czy nie czytaliście w zakonie, że w sabat kapłani w świątyni naruszają sabat, a są bez winy? Ale mówię wam, że tutaj jest coś więcej niż świątynia. I gdybyście byli zrozumieli, co to jest, miłosierdzia chcę, a nie ofiary, nie potępialibyście niewinnych. Albowiem Syn Człowieczy jest Panem sabatu. I odszedłszy stamtąd, przyszedł do ich synagogi. A był tam człowiek, który miał uschłą rękę. I zapytali go, mówiąc, czy wolno w sabat uzdrawiać? Chcieli go bowiem oskarżyć. A on im rzekł, któż z was, mając jedną owcę, gdyby mu ta w sabat do dołu wpadła, to czy jej nie pochwyci i nie wyciągnie? O ileż więcej wart jest człowiek niż owca, a zatem wolno w sabat dobrze czynić. Wtedy rzekł temu człowiekowi, wyciągnij swoją rękę. A on wyciągnął i stała się znów zdrowa jak druga. A faryzeusze wyszedłszy, naradzali się co do niego, jakby go zgładzić. O, jak wiele tutaj jest ciekawych wątków. Ale sądzę, że zaczniemy od końca, bo oto dowiadujemy się, że człowiek, który miał chorą rękę, uschłą, czyli rękę, która była nieużyteczna tak naprawdę, zostaje przez Jezusa uzdrowiony. Jego ręka wróciła do stanu poprzedniego, do stanu użyteczności i znowu był zdrowy. Jaka była reakcja faryzeuszy na, co by nie powiedzieć, na ten cud? Wyszli ze świątyni, zeszli się w jakimś pewnie cichym miejscu i naradzali się. Pewnie naradzali się nad tym, jak w wielkim błędzie byli. Jak teraz przeprosić nauczyciela. O nie. Oni się naradzali, jakby go zabić. Wydaje się to wręcz nieprawdopodobne, wydaje się to wręcz absurdalne, No ale tak czytamy w Słowie Bożym. I trudno, abyśmy uznali, że relacja jest nieprawdziwa. Bo gdyby tak było, to pewnie podniosłoby się larum zaraz po tym, jak ta Ewangelia została napisana i byłoby wielu, bo jeszcze przecież wielu żyło, świadków, którzy by twierdzili, nie, nie, to nie było tak. To było zupełnie inaczej. Oni naprawdę chcieli go zabić za to, że uczynił to, co dobre. Gdzie leżał problem? Wydaje się dla każdego zdrowo myślącego człowieka, że, że tu nie ma problemu. No ale nikt nie knuje morderstwa bez przyczyny. Problemem było to, że faryzeusze odczytywali tekst w taki sposób, w jaki interpretowali go, a Jezus czytał go zupełnie inaczej. No i tutaj dochodzimy do kwestii, która jest aktualna po dzień dzisiejszy. A słyszę takie i czytam takie głosy, że jest mnóstwo interpretacji w Kościele. To tu bym się zgodził, że tak jest, ale druga część tych wypowiedzi, no to właściwie żadna interpretacja nie jest właściwa. To jest nieprawda. To jest oczywiste kłamstwo i to jest oczywista diabelska manipulacja, która ma na celu tylko jedno: zniechęcić ludzi i odciąć ich od Słowa Bożego. Podkreślam, to jest nieprawda. Przyjrzyjmy się tej historii bliżej, pod tym kątem. Zarówno faryzeusze, jak i Jezus znali to, co my nazywamy Starym Przymierzem. W związku z czym, gdyby był problem z tekstem, gdyby okazało się, że jakiś tekst jest fałszywy, to albo Jezus, albo faryzeusze to podnieśli. Ale nie, tutaj nigdzie nie widzimy tego typu historii. Nigdzie faryzeusze nie, nie powiedzieli, że, że tekst, który jest zapisany w psalmach, prorokach, w prawie, że jest w jakiś sposób oszukany, niewłaściwy. Nie znamy ani jednej takiej wypowiedzi. Podobnie Jezus nigdzie nie skrytykował tekstu. Faryzeusze i Jezus uznawali tekst za prawdziwy, nieomylny, niepodważalny. A więc nie tutaj leżał problem. I żebyśmy się dobrze rozumieli, dzisiaj nie ma problemu pośród ludzi czytających Słowo Boże na poziomie samego Słowa, bo oni wszyscy uznają, że to Słowo jest prawdziwe, nienaruszalne Nie podlega żadnej rewizji. Tu nie ma żadnego konfliktu. Ba, powiedziałbym nawet, że tutaj z katolikami nie byłoby konfliktu. Gdzie więc konflikt jest? Skąd się bierze? Ano bierze się z interpretacji. No i tutaj już oczywiście musielibyśmy poświęcić temu sporo czasu, ponieważ właściwie na każdej szkole biblijnej jest ten problem podniesiony. Ale nawet w szkołach biblijnych nie ma zgody tutaj co do wyjaśnienia tej kwestii. Nie będę się nad tym pochylał, ja tylko powiem, jakie jest moje zdanie. Ja uważam, i tak uważa większość biblistów, którzy są wierzącymi ludźmi, iż Biblię należy czytać wprost. Czytanie Biblii wprost nie oznacza, że to, co jest napisane, należy rozumieć tak, jak jest napisane, ponieważ zawsze należy brać pod uwagę kontekst. Czyli jeśli Jezus mówi, ja jestem drzwiami, to nie znaczy, że Jezus jest drzwiami. Tylko to w kontekście oznacza, że On jest tym sposobem, przez który się wchodzi i wychodzi. Skrótowo to traktuję. I jest wiele takich miejsc w Biblii, które muszą być rozpatrywane w kontekście i tutaj również generalnie nie ma jakiegoś konfliktu. Mówię o, oczywiście o, o kościołach. Problem zaczyna się wtedy, kiedy tekst, który jest prosty, zaczynamy interpretować tak, aby go nagiąć na potrzeby własnej teologii. I tutaj trzeba od razu powiedzieć, skąd wzięła się teologia. Można powiedzieć najprościej, że teologia jest opisem tego, skrótowym oczywiście opisem tego, co zostało zawarte w Słowie Bożym. A więc jeśli, jeśli bierzemy do ręki jako ksią- jakąkolwiek książkę teologiczną, to ona musi być zgodna z Biblią. Natomiast Biblia nie musi być w zgodzie z każdą teologią, ponieważ teologia jest rzeczą wtórną i jest często pisana po prostu pod własne rozumienie Słowa Bożego. Nie zawsze jest fałszywa, ponieważ daleko od, od miejsca, w którym rozumiemy różnie pewne fragmenty, do herezji. To są zupełnie inne horyzonty. Teraz ta historia, o której tutaj czytamy. Je, i Jezus, i faryzeusze wiedzieli wszystko, o co zostało zapisane o szabacie. I Jezus, i faryzeusze szanowali instytucję szabatu. Nie ulega wątpliwości, ale nie trudno zobaczyć, że Jezus szanował ją inaczej niż szanowali ją faryzeusze. Gdybyśmy wczytali się w tekst Starego Przymierza, to musielibyśmy zobaczyć najpierw, po co został dany szabat. To jest bardzo ważne. I jakby tutaj faryzeusze sobie nie zadali w ogóle tego trudu. Mało tego, jeśli by przyjąć, że oni literalnie traktowali to przykazanie o szabacie, no to na przykład wyciągając z dołu, ze studni to zwierzę, które im tam wpadło w czasie sabatu, łamali sabat. Bezwzględnie łamali, ale go łamali, nie przejmując się tym. No, można powiedzieć najdelikatniej, że byli bardzo niekonsekwentni w swoim działaniu. Natomiast Jezus szabat rozumiał tak, jak został napisany. Jak zostało napisane to przykazanie. I Bóg po to dał szabat, aby człowiek stanął w tym swoim zagonionym życiu i poświęcił jeden z siedmiu dni na spotkanie tylko z Nim. To wcale nie wykluczało, że trzeba zadbać o zwierzęta, to wcale nie wykluczało, że trzeba zadbać o rodzinę. To wielu rzeczy nie wykluczało. To dopiero ludzie religijni, niewierzący, ale religijni, obudowali w te dziwne przepisy. No czasami naprawdę fantazja ich popuściła nieźle. Natomiast zupełnie zapomnieli, po co szabat został dany. Dlatego też i dzisiaj na przykład ludzie uważający się za wierzących twierdzą, że szabat obowiązuje, ponieważ nie rozumieją, czym jest szabat. To święto, jednodniowe święto, było zapowiedzią odpocznienia, jakie człowiek będzie miał w Chrystusie. Jeśli ktoś oczywiście chce go, że tak powiem, obchodzić, to jest jego sprawa, nic mi do tego. Natomiast jeżeli innych oskarża o to, że są, nie wiem, wrogami Boga z tego powodu, no to jest głupi po prostu i szkoda nawet prowadzić dyskusję na ten temat, bo nie warto. Problem w podziałach polega na tym, że nie czytamy Słowa Bożego tak, jak zostało napisane, ale próbujemy go sobie tak zinterpretować, jak nam wygodnie. Od razu powiem pod adresem katolików, bo czasami czytam, czytuję od nich takie uszczypliwe uwagi, tak to nazwijmy, że Kościół protestancki jest podzielony, bo nie czyta Słowa Bożego tak, jak jest napisane, ale sobie interpretuje dowolnie. To jest oczywiście nieprawda, no ale co będę tłumaczył ludziom, którzy się nie chcą zastanowić nad tym, co piszą. Natomiast odbiję piłeczkę, nie po to, żeby ją odbijać, tylko żeby wam pokazać, drodzy katolicy, jak wy łamiecie Słowo Boże. A mówię o Wieczerzy Pańskiej, co wy nazywacie Eucharystią. Twierdzicie, że to jest prawdziwe ciało i prawdziwa krew Pańska. Powiedzmy, że nawet Nie chciałbym się sprzeczać w tej kwestii. Tak uważacie, proszę bardzo. Nie jest to, dla mnie przynajmniej nie jest to rzecz najistotniejsza, za co uważamy substancję, która stanowi Wieczerzę Pańską. Ale jest jeden problem zasadniczy. Jezus powiedział, to jest ciało moje, to jest krew moja, mówiąc o winie i o chlebie, ale co powiedział dalej? Czyńcie to na moją pamiątkę, czyli jedzcie to. I gdybyście, drodzy katolicy, to jedli, to w ogóle nie byłoby żadnego problemu. A ponieważ wy temu oddajecie cześć, kłaniacie się, no to sobie reinterpretujecie Biblię tak, jak wam się podoba. I tu leży problem, który dotyczy tak naprawdę wszystkich kościołów. Wtedy, kiedy zaczynamy interpretować Biblię w taki sposób, jaki nam to odpowiada. Nie wolno tak Biblii interpretować. Można i należy ją interpretować wtedy, kiedy ona sama mówi nam coś w obrazach. Ale jeśli Jezus siada do stołu z uczniami i bierze do ręki chleb, bierze do ręki wino i mówi, to jest moja krew, to jest moje ciało, to nawet powiedziałem to już wcześniej, możemy się zgodzić, mogę się zgodzić, że ktoś uważa, że to jest prawdziwe ciało, prawdziwa krew, ale moja zgoda się kończy wtedy, kiedy ktoś zaczyna temu oddawać pokłony, ponieważ tego w Biblii nie ma. Ja wiem, co powiecie, że to jest przecież prawdziwe ciało Jezusa, to należy mu się chwała i cześć, ale to jest wasza interpretacja. Biblia tego nie potwierdza. Biblia mówi wyraźnie, co Jezus nakazał. Spożywać. Na pamiątkę tego wszystkiego, co wydarzyło się, a właściwie miało się wydarzyć jeszcze wtedy na wzgórzu Golgoty. Jeśli chcemy, żeby Słowo Boże nas zmieniało, żeby nie zrobiło z nas dewotów, żeby nie zrobiło z nas głupców też, to musimy je czytać tak, jak jest napisane, a nie tak, jak nam się wydaje, że powinno być napisane, ani nie tak, jak nam się wydaje, że powinno być odczytywane, bo nauki naszego Kościoła i tam do, możemy sobie dodać, co nam się podoba. Konflikt pomiędzy Jezusem a faryzeuszami nie polegał na tym, że oni różnie rozumieli grafos, czyli to słowo, które zostało napisane. Nie. Oni tak samo rozumieli, tak samo je odczytywali, tak samo je szanowali, taki sam mieli do niego stosunek. Problem polegał na tym, że, że Jezus go odczytywał tak, jak jest zapisane, a oni w kontekście przykazań, które sami sobie wymyślili. I tu jest prawdziwy problem. Jeżeli jesteś w jakimkolwiek kościele, to przyjrzyj się, statutowi tego kościoła. Przyjrzyj się, co ten kościół mówi w takiej czy w innej kwestii. Popatrz do Biblii. Jeśli Biblia to potwierdza, to w porządku. Jeśli Biblia tego nie potwierdza, to znaczy, że twój kościół się myli. Po prostu zwyczajnie się myli. I tyle. Niech was Bóg błogosławi. Amen.